Cześć, z tej strony Kamila z CraftManii. Na dzisiejszym filmiku pokażę Wam album, który wykonamy na warsztatach stacjonarnych w Łodzi 22 października. Album jest bardzo kobiecy, delikatny, z przetarciami, postarzany, taki w vintage'owym klimacie. Będziemy pracować na pięknej kolekcji Vintage Beauty od Craft O'clock. Wykorzystamy zestaw 20 na 20 oraz zestaw do wycinania Junk Journal. Bazą albumu jest gotowa baza z Eco Scrapbooking, która zawiera 6 kart, ma dość duże wymiary, 21 na 16 cm, także pomieści naprawdę sporo zdjęć. Na okładce znajduje się shaker box od Marty ze Snipartu. Piękny jest, bardzo pasuje do tej kolekcji. Będziemy tutaj okładkę lekko mediować, także się pobawimy woskami, farbami, złoceniami troszeczkę. Postemplujemy ją. Na boku też mamy element tekturowy, również jest mediowany. I z tyłu stemplowania troszeczkę mediów. Środek albumu mniej więcej tak się prezentuje. Pierwsza strona to jest taka pusta. Do aranżacji pomieści mniejsze zdjęcia. Może być większe zdjęcie, także jak tam sobie zaplanujecie, tak można sobie wybrać. Każda stronę i w kieszonce jeszcze mogą się zmieścić dodatkowe maty na zdjęcia albo jakieś opisy. Świetne są te elementy. To są wycięte właśnie z zestawu takie mini tagi. Można tutaj podkleić malutkie zdjęcie albo też jakiś opis. Tutaj jest kieszonka na zdjęcie. Można oczywiście w każdą z tych kieszonek więcej zdjęć niż jedno zmieścić. Tym sposobem 30 zdjęć to jest minimum, które tutaj wejdzie. Myślę, że można nawet więcej. W wymiarach od 13 na 10 na 15, przepraszam, do 9 na 13 i mniejsze. Tutaj mamy taką rozkładaną kartę. Tutaj kieszonka. Tutaj bardzo fajna taka karta z taśmą, pod którą możemy sobie schować też sporo zdjęć. Pięknie tutaj wygląda ten element tekturowy. Tutaj mamy rozkładaną taką klapeczkę i dodatkowo jeszcze tak chowany w kieszonce pod klapką, oprócz tej kieszonki, która jest w głównej stronie. Kolejna tutaj kieszonka.
Tutaj ukryta taka fajna książeczka. Ten jest świetny element, koperta. Właśnie była w tym zestawie gotowa do wycinania. Można włożyć jakieś pamiątki albo też dodatkowe zdjęcia. Zapinana jest na ćwieki. I tutaj taka ukryta, rozkładana karta. Świetne są te elementy też z tego zestawu do wycinania, takie trochę jak podobrazia. Trudno mi w sumie to określić, ale super wyglądają. Można na nie albo zdjęcia, albo jakieś opisy dać. I ostatnia strona, tak jak pierwsza, do takiej aranżacji prostej raczej. Zapisy na album do 15 października, żebym zdążyła przygotować Wam wszystkie kity, także troszeczkę czasu jeszcze zostało. Album, warsztat będzie trwał minimum 7 godzin, rozpocznie się o 9:30. Koszt warsztatu 210 zł. Także naprawdę jest piękny. Zachęcam. I to tyle na dzisiaj. Dzięki.